Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się.
Szczęść Boże, dzieci Boże. Moi drodzy, zanim nasze sekretne drzwi ujawnią przed nami kolejną tajemnicę Eucharystii, która, jak już wiemy, jest schodami do nieba, największym z cudów, chciałem, abyście najpierw kogoś poznały. Przyniosłem ze sobą zdjęcie. Przyjrzyjcie się dobrze. Jest to zdjęcie młodego kapłana. Nazywał się Jan Macha i jest sługą Bożym, którego już niebawem Kościół ogłosi błogosławionym, czyli szczęśliwym z bliskości Chrystusa w Królestwie Bożym. I muszę wam powiedzieć, że ten kapłan krótko żył, zaledwie 28 lat, ale jako ksiądz napisał wiele pięknych kazań, w których właśnie opowiada o Eucharystii. Próbował ludziom wyjaśnić niesamowite, wielkie tajemnice naszej wiary. Chciałbym, żebyście teraz posłuchały pewnego nagrania.
Najświętszy sakrament ołtarza jest prawdziwym ciałem i prawdziwą krwią naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Tym samym ciałem, które niegdyś leżało w żłobie, wisiało na krzyżu na Golgocie, które siedzi po prawicy Ojca i pewnego dnia przyjdzie, aby osądzić żywych i umarłych. To, co odbieramy naszymi zmysłami w Przenajświętszym Sakramencie, to postacie chleba i wina. Ale te postacie są tylko zewnętrznymi znakami. Zanim dokona się sakrament, na ołtarzu naprawdę są chleb i wino, ale po przemienieniu pozostają tylko postacie chleba i wina. Jednak nie jest to już zwykły chleb i nie jest to wino.
Ten kapłan pochodził z Chorzowa. Miał 5 rodzeństwa. Urodził się przed wybuchem I wojny światowej. Kiedy przyjął święcenia kapłańskie w 1939 roku, dał się poznać jako gorliwy i wrażliwy ksiądz. Starał się zawsze pomagać rodzinom, w których panowała prawdziwa bieda. Jednak wielu wpływowym ludziom to się nie podobało, że ten młody człowiek, młody kapłan ma odwagę czynić dobro i jawnie opowiadać o Panu Bogu. Jan Macha został porwany przez bardzo złych ludzi. Jak wiemy z relacji świadków, był bity, torturowany, aż w końcu niestety, ale i zamordowany. 3 grudnia 1942 roku w więzieniu w pobliskich Katowicach. Jednak pozostał wierny Panu Bogu do samego końca. Rodzi się pytanie, skąd czerpał siły? No właśnie, czerpał je z modlitwy, ale nade wszystko z Eucharystii, która przecież jest, jak mówi nasze hasło tutaj roratnie, największym z cudów. Ksiądz Jan Macha często zachęcał właśnie, aby przychodzić do kościoła, aby adorować w nim Pana Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Wysłuchajcie zatem kolejnego nagrania.
Przychodźcie naprawdę często do domu Bożego, aby oddać Chrystusowi cześć w Najświętszym Sakramencie i powierzyć Mu wszystkie intencje i cierpienia waszych serc. On wam pomoże. Wprawdzie nie spełni wszystkich waszych czysto doczesnych ziemskich życzeń, tak samo nie odejmie wam wszystkich waszych krzyżów i mąk, ale pomoże wam, pokrzepi was i wzmocni w walce ze złem. I jeśli wpadniecie znów w grzech, udzieli wam odwagi i siły, abyście przez szczerą pokutę powrócili na drogę łaski i cnoty. Amen.
To był naprawdę Boży kapłan. Kapłan, który ukochał Eucharystię, bo uwielbiał spotykać się z Panem Jezusem, swoim prawdziwym przyjacielem. Mam nadzieję, drogie dzieci, że przykład tego kapłana zachęci was do jeszcze piękniejszego przeżywania tajemnic mszy świętej, że uświadomi jedno. Przychodząc na Eucharystię, spotykam się z Jezusem.
Ja wiem, już nadeszła ta chwila, abyśmy otwarli nasze sekretne drzwi i poznali kolejną tajemnicę. Więc uwaga, bacznie się przyglądamy i otwieramy, otwieramy. Pięknie. Zerknijcie, moi drodzy, co się znajduje na tym obrazku. Ja myślę sobie, że nasi ministranci, oni z pewnością wiedzą, co to jest. To jest właśnie kadzidło. Do czego ono służy? Jakie jest jego zadanie? Myślę sobie, niech nasz ekspert od liturgii wprowadzi nas w tą tajemnicę. Łączymy się z księdzem Dorianem.
Szczęść Boże, moi drodzy. Zanim o kadzidle i o jego funkcji w Kościele, to myślę, że opowiem wam taką pewną historię, która jest związana z dzisiejszym bohaterem, z księdzem Janem Machą, który jest sługą Bożym. Jest to historia związana również z kadzidłem. Gdyż, moi drodzy, wyobraźcie sobie, że młody ksiądz Jan Macha odprawia swoją pierwszą mszę świętą, czyli tak zwaną mszę świętą prymicyjną. I podczas okadzenia ołtarza naoczni świadkowie, uczestnicy mszy świętej prymicyjnej zauważyli, że dym z kadzidła wychodzący oplątał mu się wokół szyi. Ciekawe wydarzenie. Myślę, że nikt nie zwracał na to zbytnio takiej uwagi. Ktoś tam zauważył, ktoś powiedział, ale wszystko wyjaśniło się kilka lat później. W momencie, kiedy ksiądz Jan Macha został ścięty w katowickim więzieniu. I dla tych ludzi już było jasne, co oznaczał ten dym zawinięty wokół szyi księdza Jana. To oznaczał śmierć męczeńską. Śmierć poprzez ścięcie, kiedy ten dym oznaczał miejsce przecięcia. A teraz może już nie takie tragiczne historie, ale troszkę o kadzidle. I już, moi drodzy, jesteśmy właśnie przy kadzidle i przy takim stojaku, który jest pewną taką pomocą dydaktyczną, ale także i pomocą praktyczną do tego, żeby właśnie takie kadzidło rozpalić. Moi drodzy, kadzidło, czyli znak modlitw unoszących się do Boga, tego, że w jakiś sposób te wszystkie modlitwy, które składamy na ołtarzu, z którymi łączymy się na liturgii mszy świętej, są zanoszone przed tron Pana Boga. To właśnie oznacza kadzidło. I moi drodzy, chciałem wam troszeczkę opowiedzieć o nim. Kadzidło, czyli fachowa nazwa trybularz, to mamy to ten przedmiot, który tak naprawdę jest przez ministrantów doskonale znany i chyba nie ma ministranta, który by go w dłoni nie miał. Potrzebne również do tego, do używania kadzidła potrzebna jest nam łódka, która nie jest tylko i wyłącznie taką ozdobą i po to, żeby było do pary symetrycznie, ale po to, żeby tutaj były ziarenka mirry. Mirry, czyli to, co nadaje zapach kadzidłu. To, co nadaje zapach, też ten, który możemy czuć. Bo jakby się sam węgiel palił, to chyba doskonale wiemy, jak się węgiel pali. Ale mirra nadaje smaku, nadaje zapachu. I moi drodzy, jak zrobić, żeby rozpalić takie kadzidło? Co taki ministrant musi zrobić? Oprócz tego, no przecież nie wrzuci samego niezapalonego węgla. Tu już mam przygotowane parę węgielków, ale wyobraźcie sobie, że na dużych mszach świętych celebrach, na święta na przykład, to nie jest tylko i wyłącznie jeden węgielek, który mam tutaj i drugi zaraz rozpalę, ale tak przynajmniej z 4-5 węgielków, a wyobraźcie sobie, że w katedrze to czasem używaliśmy nawet 10 węgielków, żeby, że tak powiem, ten dym nie tylko był duży, bo żeby znak był ważny, to musi być widzialny, ale żeby w tej dużej przestrzeni katedry nie zgubił się ten zapach. I już rozpalamy kadzidło, rozpalamy węgiel. I moi drodzy, mamy tutaj już rozpalone węgle, które widzicie, że kopcą się nam, ale no raczej to tak śmierdzi. A nie lubimy, jak śmierdzi w kościele, jak śmierdzi tylko i wyłącznie spalenizną, ale lubimy, jak jest pewien zapach wydobywany. Chociaż nie wszyscy potrafią to docenić. Ale taki ksiądz, moi drodzy, stoi przed kolejnym pytaniem, albo ministrant, który właśnie stoi przy łódce. Jaką mirrę dobrać? Czyli jaki zapach? I troszkę bym właśnie chciał o tym wam opowiedzieć. Moi drodzy, i mamy tutaj kilka rodzajów mirry, które są używane między innymi też w naszym kościele. Żywicę naturalną, która jest zbudowana z takich małych ziarenek.
Zazwyczaj szybko się pali. Mamy tutaj jakąś świeżą, ksiądz proboszcz zainwestował, kumran, kadzidło żywiczne wysokogatunkowe. Moi drodzy, widać jeszcze nie otwarte, więc myślę, że przy jakiś... No, ładnie pachnie, więc może palić się też będzie ładnie. Mamy też tutaj takie pastylki, niektórzy na to mówią domestos, ale one też ładnie pachną, moi drodzy. To jest tak zwane kadzidło Betlejem. Ale mamy też kadzidło, które jest bardzo często używane u nas w kościele przy dużych celebracjach. Właśnie takie też naturalne, moi drodzy, używane właśnie w liturgii prawosławnej. I myślę, że ten zapach się wam kojarzy w naszym kościele. Tak więc spróbujmy użyć tego kadzidła. I moi drodzy, trzymam kadzidło w ręce. Postaram poradzić sobie sam. Nabieramy łyżeczką takiego kadzidła i rozprowadzamy po węgielkach. I zobaczymy, jak się będzie kopcić. Ładnie pachnie. Moi drodzy, dym też daje, ale ten dym tak naprawdę nie dusi zbytnio, ponieważ jeżeli jest dobrego gatunku kadzidło, to ono wydaje dobry zapach, a nie śmierdzi. A przecież, moi drodzy, kadzidło nie jest po to, żeby nam przeszkadzać w liturgii. Kadzidło nie jest po to, żeby nam oczy łzawiły, żeby nas zatykało. Ale kadzidło jest po to, żeby nasze modlitwy, wszystkie złączone podczas liturgii, były zanoszone do Boga. Niech nasze modlitwy pną się właśnie jak dym kadzidła. Wtedy, kiedy ksiądz idzie i okadza ołtarz, kiedy ksiądz idzie i okadza dary, kiedy ksiądz idzie i okadza Najświętszy Sakrament na znak czci, szacunku i unoszenia naszych modlitw do Pana. Księże Rafale, oddaję Ci głos, bo tutaj już się troszeczkę siwo zaczyna robić, więc myślę, że żeby straż pożarna nie przyjechała, to muszę to opróżnić. Z Bogiem.
No to teraz już wszystko jasne, dlaczego ksiądz na mszy świętej bądź też nabożeństwie używa kadzidła. Drogie dzieci, teraz podam wam dwa pytania, a wy swoje odpowiedzi oczywiście nadsyłajcie nam za pośrednictwem formularza, który znajduje się pod tym filmikiem. Pytanie pierwsze, jak się nazywał kapłan, o którym wam dzisiaj tak wiele opowiadałem, a który tak bardzo ukochał Eucharystię? I drugie pytanie, jakie znaczenie ma używanie kadzidła? Myślę, że to są łatwe pytania i że sobie z nimi poradzicie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia niebawem.
I troszkę też o tej mirrze i troszkę o tym załadunku do jak mirra, jak mirrze.
To naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się.